Więc ogólnie pozwoli to Państwu połączyć swój kanał YouTube, zobaczyć od razu wszystkie Państwa filmy i móc bardzo łatwo je przetłumaczyć. Więc wracamy na stronę główną i zasadniczo, jeśli już skończyliście swój branding, to normalnie powinniście mieć na samym dole mały przycisk, który dosłownie mówi, żeby wyjść, jeśli akurat macie ten interfejs. Wszystko, co tutaj trzeba zrobić, to najpierw połączyć swój kanał YouTube, a potem wybrać swój kanał YouTube. Ja w moim przypadku wybiorę kanał YouTube VoiceCheap, dokładnie ten. Gdy już poprawnie podłączycie swój kanał, powinna się tutaj normalnie pojawić właśnie w tym miejscu. Wybieracie wideo, które chcecie przetłumaczyć. Ja na przykład wybiorę jeden z poradników, które ostatnio zrobiłem dosłownie całkiem niedawno, a raczej wideo, krótki film na przykład. Weźmy właśnie ten, klikam tłumacz. Teraz link powoli się importuje, więc klikamy kontynuuj. Teraz wybieram język docelowy, dokładnie ten, ponieważ wideo jest po francusku, wybiorę tutaj francuski, tak właśnie. Zawsze lepiej to dokładnie wskazać, żeby uniknąć jakichkolwiek problemów. Tutaj wybieram na przykład, yy, powiedzmy język angielski, yy, a także hiszpański na przykład, czyli te dwa. Tytuł mi odpowiada. Wiem, że w wideo mówi jedna osoba, zaznaczam to. Tutaj macie zaawansowane ustawienia, które pozwalają dodać słownictwo marki. Na przykład wiem, że w wideo pada VoiceCheap, więc dodam to tutaj. Zapisujemy. Teraz spokojnie klikam utwórz nowy projekt. Tłumaczenie i transkrypcja właśnie się uruchomiły. Widzieliście? Tutaj, dokładnie tutaj macie postęp.